Cześć wszystkim. Sorry, że przez dość długi czas już nie nagrywałem filmików, bo chodzi o to, że mam problem ze swoją cyfrówką. Spaliła mi się ładowarka, jakoś nie mam czasu kupić nowej. Pożyczyłem cyfrówkę od sąsiada. No i co? I na prośbę jednego z użytkowników teraz, bo za chwilę nagram drugi filmik na prośbę innego użytkownika, ale teraz nagram, jak ustawić połączenie HDMI pomiędzy naszym telewizorem a PlayStation. No więc może zaczniemy od naszego telewizora. Pokażę to, że włączając PlayStation, za chwilkę włączy się i nasz telewizor. Także po kolei pokażę, jak to ustawić. Jak pamiętacie, mój telewizor to Panasonic Viera. Także ustawienia będą oparte na tym właśnie systemie. Nie wiem, jak jest w innych telewizorach, także na podstawie tego, co ja tu pokażę, będziecie musieli u siebie poszukać. W każdym bądź razie tak. Na pilocie telewizora wciskamy przycisk menu. Wchodzimy w konfigurację. Drugie ustawienie to ustawienia połączeń. Wchodzimy w to. Mamy coś takiego jak Viera Link. Ustawiamy to na włączony, bo to musi być włączone właśnie za pomocą Viera Link. Włączamy nasz niby odtwarzacz, czyli konsolę, tak? Wyjście AV1, tu mam ustawione jako monitor. Samoczynne włączanie jest włączone i wyłączanie również włączone. To będzie chyba wszystko, bo to reszta to jest najmniej ważne akurat. Systemy energooszczędne nie są nam potrzebne. Bierzemy ładuj. Proszę sprawdzić ustawienia i połączenie. Dobrze. Wychodzimy z tego. I pamiętajmy, że po ustawieniu tego za pomocą pilota możemy sterować konsolą. W samej konsoli wchodzimy w ustawienia. Zjeżdżamy do ustawień systemu. I jest punkt sterowanie przez HDMI. Ustawiamy to na włączone. Jeszcze raz, tak. Aha, zobaczcie, na chwilę zrobiłem wyłączone. I już pilot nie reaguje. Muszę zrobić to joyem. Ustawiam na włączone. Pojawia się komunikat wprowadzony. Wprawdzie system można sterować za pomocą innych urządzeń HDMI, jednak nie może on zostać wyłączony przy użyciu innych urządzeń w szczególnych warunkach, np. podczas gry bądź odtwarzania wideo. Szczegółowe informacje można znaleźć w podręczniku obsługi online. Ok. Teraz gdy włączyłem z powrotem HDMI, mój pilot znowu działa. To by było w sumie na tyle. Tak, to już jest cała konfiguracja. Wyłączymy teraz system.
Przejdziemy na telewizję. Można zobaczyć, że konsola się wyłączyła. O, Comedy Central. A ja teraz pokażę wam, że za pomocą przycisku Viera Link włączyłem menu. Sterowanie Viera Link, tak zwany odtwarzacz. Odtwarzacz to jest tak naprawdę nasze PlayStation 3. Teraz po prostu potwierdzam to przyciskiem OK. O, i to włączyło naszą konsolę. To są takie funkcje. Na przykład jeśli mamy włączoną konsolę, wyłączymy telewizor, to konsola się automatycznie wyłączy. Po prostu urządzenia sterują sobą przez HDMI. Także myślę, że to by było na tyle, a następny filmik będzie pokazywał różnicę pomiędzy kablem HDMI a zwykłym komponentem, czyli te cincze, tak? Zobaczymy, jaka będzie różnica w jakości obrazu, a to wszystko pokażę na Killzone 3. Ściągnąłem sobie demo, polecam każdemu, świetna gra. Na podstawie tej gry, nowej, świetnej grafiki, pokażemy, jaka jest różnica w kablach. Wszystko i do zobaczenia.